Głos wołającego na pustyni. Gotujcie drogę pańską, torujcie ścieżki Jego. Wszelka dolina będzie wypełniona i każda góra i wzniesienie zniżone będą. Krzywe drogi staną się proste, a ostre wygładzone będą i każdy człowiek ujrzy zbawienie Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, drodzy wierni, słowa, które dopiero co słyszeliśmy, wyjęte z proroka Izajasza, święty Łukasz Ewangelista wkłada w usta świętego Jana Chrzciciela, owego proroka adwentowego i wzoru wszystkich kapłanów. I właśnie z tymi słowami bardzo precyzyjnie sam Duch Święty nakreśla nam, czego oczekuje od swoich kapłanów. Czytamy chwilę wcześniej bowiem, że święty Jan Chrzciciel przechodził przez całej krainie Jordanu, głosząc chrzest pokuty na odpuszczanie grzechów. I to jest pierwsze i podstawowe zadanie kapłanów w stosunku do wiernych, do znużenia. Przypominać nam o konieczności nawracania się, o konieczności pokuty. I jakiś czas jest ku temu lepszy, jeśli nie czas Adwentu, czas poprzedzający uroczystość Bożego Narodzenia. Nie powinno nas dziwić, że zarówno dzisiejsza Ewangelia, jak i dzisiejsza epistoła stawiają nam przed oczyma wzór kapłana katolickiego. Z konkretnymi zadaniami, które ma do wypełnienia, z konkretnymi misjami, jakie zostały mu powierzone. Dzisiejsza msza święta bowiem odprawiana była na zakończenie całonocnej wigilii, całonocnego czuwania, podczas której przez długie wieki jako w jedynym dniu w ciągu roku udzielano święceń kapłańskich, a także niższych święceń. Dlatego też liturgia dzisiejsza przenosi nas do ideału kapłana. Ale nie chodzi tylko o to, abyśmy mieli świętych kapłanów, bo najświątobliwsi kapłani na nic nam się nie zdadzą, jeśli ich wskazówek nie będziemy słuchać. Święty Jan Chrzciciel na pustyni głosi chrzest nawrócenia, chrzest pokuty. Przyjrzyjmy się tym kilku słowom. Już sam fakt, że ewangelista jasno podkreśla, gdzie święty Jan Chrzciciel każe, gdzie święty Jan Chrzciciel naucza, powinien być dla nas wskazówką. W odcięciu od świata, w odcięciu od jego zgiełku, od kłamstw, od fałszów, które ten podaje. Jest człowiekiem z innego świata i prowadzić ma nas do innego świata. Zarówno Jan Chrzciciel, jak i każdy kapłan Chrystusowy.
Jest to pierwszy zatem niezbędny warunek do skutecznego głoszenia, ale uwaga, i do skutecznego, owocnego słuchania owej nauki. To ludzie przychodzili do świętego Jana właśnie na tę pustynię, aby usłyszeć te słowa prawdy, których zgiełkliwy świat nie da nam. Czy słyszeliśmy kiedyś, aby jakiekolwiek media podawały nam prawdę? Nie podadzą nam jej, dlatego że prawda się nie sprzedaje dobrze. Święty Jan Chrzciciel inaczej. Skupiony na jednym powierzonym mu zadaniu, przywodzi wszystkich do nawrócenia. Święty Łukasz, ewangelista, jego misję podsumowuje właśnie z owym wezwaniem proroka Izajasza. Z owym wezwaniem, które przenosi nas do rozważania, które odbyliśmy przed 3 tygodniami podczas pierwszej niedzieli Adwentu, kiedy mówiliśmy o tym, czym był pogański Adwent. Był on owym szykowaniem miasta, szykowaniem dróg, szykowaniem imperium na wejście zwycięskiego imperatora, wejście zwycięskiego cesarza. I niejednokrotnie podczas takich przygotowań dokonywano właśnie owych prac, o których mówi prorok Izajasz we fragmencie włączonym w dzisiejszą Ewangelię. Zasypywanie dolin, obniżanie wzgórz, prostowanie dróg i usuwanie wszystkich kamieni, które na tych drogach się znajdują. Nie jeden cesarz tak zrobił. Nie jeden zwycięzca pragnący triumfalnie wejść do swojego miasta takich przygotowań wymagał. I takich przygotowań wymaga od nas także Król Królów i Pan Panów Jezus Chrystus. Nie będzie On mógł skutecznie wejść, aby panować, aby rządzić, jeżeli nie przygotowujemy w dostateczny sposób owych gościńców, które mają Go przyjąć. Dlatego też nie powinniśmy się zawahać, aby użyć prawdziwego duchowego buldożera do zrównowania tych wszystkich nierówności, które ciągle niestety w naszym życiu są. I być może ten czas Adwentu, tegorocznego Adwentu był tak samo zmarnowany jak całe nasze poprzednie życie. Tym bardziej powinniśmy teraz wziąć się do zadania wyrównywania tego wszystkiego, co jeszcze nie zostało wygładzone. Święci doskonale zrozumieli intuicję świętego Łukasza i owo proroctwo świętego proroka Izajasza i starali się nam bardzo jasno przed oczy prostym ludziom postawić, co też oznaczają owe doliny, owe wzgórza, owe zakręty na naszych życiowych drogach. Góry i pagórki to nic innego jak liczne niestety i wielkie jak Mount Everest grzechy, którymi nieustannie obrażamy dobrego Boga.
Zamiast wznosić się do nieba na naszych zasługach, my stawiamy przeszkodę w postaci najróżniejszych grzechów, nędz, nałogów. Święty Augustyn doda tutaj jeszcze, że owe góry, wzniesienia, pagórki nie są niczym innym jak symbolem pychy, tej najgłówniejszej z przeszkód, jeżeli chcemy dostać się do nieba. Czym są doliny? Doliny to nic innego jak brak cnót, brak dobrych uczynków, brak zasług, które sprawiają, że droga, po której kroczymy, niestety pełna jest dziur i tym samym nie ułatwia nam jazdy, nie ułatwia podróży. Święty Augustyn doda jeszcze, że owe doliny to nic innego jak obraz rozpaczy, w którą prędzej czy później grzesznik będzie musiał wpaść, gdyż zostanie sam z sobą, ze swoją nędzą, a nie jest to obraz, który do jakiejkolwiek radości może prowadzić. Do tej zaś zawsze dołączy się jeszcze małoduszność, niejako utwierdzająca nas w fatalnym naszym położeniu. Krzywe drogi to nic innego jak krzywdy, zdzierstwa i oszukaństwa, których niestety tak często się dopuszczamy i których prawdopodobnie nieraz nawet w ciągu tego adwentu się dopuściliśmy. Ostre drogi to nic innego jak niezgody, kłótnie, sprzeczki, gniew, nienawiść, którymi tak często karmimy naszych bliźnich. I to wszystko musi zostać zrównane na nowo, przygotowane do wejścia Chrystusa Pana. Za pomocą owego duchowego walca, owego duchowego buldożeru, który został nam dany przed 2000 lat i nieodmiennie skutecznie działa, pod warunkiem, że my z owego narzędzia chcemy skorzystać. Co jest owym narzędziem służącym nam do przygotowania tych dróg? Jest to pokuta. Pokuta chrześcijańska. Święty Sobór Trydencki podkreśla w XVI wieku w obliczu błędów protestantów, które i dziś odżywają, że całe życie chrześcijańskie ma być pokutą. Całe życie chrześcijańskie ma być żalem z powodu grzechów popełnionych przez nas. Ma być stawaniem w prawdzie w obliczu naszej nędzy grzechowej. Święci, prawdziwie pokorni, bez udawania, inaczej niż my, byli w stanie powiedzieć, jak chociażby święty Augustyn, że są w stanie popełnić absolutnie każdy grzech. I właśnie przez pokutę mamy zabezpieczać się przed tymi upadkami i przez pokutę mamy zadość czynić Panu Bogu także za te grzechy już raz odpuszczone.
I czym jest owo cudowne narzędzie, które Kościół, które Pan Jezus włożył w nasze ręce? Otóż ta pokuta składa się niejako z czterech elementów. I te dobrze musimy rozważyć, te dobrze mamy zapamiętać. Otóż pierwszym, podstawowym warunkiem pokuty jest pokuta sakramentalna, jest spowiedź święta. Od niej musimy zacząć, aby przed kapłanem, kapłanem Chrystusowym, wyznać nasze grzechy. I tu pamiętać musimy o warunkach dobrej spowiedzi świętej. O tym, aby do konfesjonału podejść dobrze przygotowanym, po rozważeniu moich grzechów, po rachunku sumienia, uczciwym, szczerym. Drugim warunkiem dobrej spowiedzi sakramentalnej jest żal z powodu tych grzechów, któryśmy przede wszystkim obrazili Pana Boga, naszego miłującego, najukochańszego Ojca, a przy tym zasłużyli na piekło. I z tego żalu wypływa trzeci warunek, postanowienie poprawy. Bardzo konkretne postanowienie poprawy. Odcięcie się od tego wszystkiego, co wcześniej prowadziło nas do grzechu. Dopiero wtedy możemy przystąpić do kratek konfesjonału, aby tam krótko, po męsku, bez żadnej psychoanalizy, bez żadnego tłumaczenia się, bez dzielenia się swoimi emocjami, wyznać przed kapłanem swoje grzechy. A następnie ostatnim warunkiem spowiedzi sakramentalnej jest zadośćuczynienie. Zadośćuczynienie Bogu i ludziom, to nałożone nam przez kapłana. Spowiedź święta, jak mówi święty Augustyn, jest zwycięstwem nad diabłem. Dlaczego? Dlatego, że zamyka wrota piekła i otwiera wrota niebiańskie. Dlatego też święty Chryzostom, święty Jan Chryzostom, pełen podziwu nad tajemnicą spowiedzi świętej, nad tajemnicą sakramentu spowiedzi świętej, stwierdzi, co następuje. Kiedy przed świeckim sądem wyznajesz swoje winy, ten skaże cię na śmierć lub na inną karę. Przed tym jednak trybunałem za wyznanie win otrzymasz koronę zwycięstwa. I rzeczywiście wiemy, że tak jest. Spowiedź święta jest zatem pierwszym elementem chrześcijańskiej pokuty. Stąd nie odwlekajmy owego zbawiennego obowiązku, owego prowadzącego nas do nieba narzędzia na kilka okazji w ciągu roku. Korzystajmy z tego sakramentu, aby utrzymywać się nieustannie owym duchu skruszenia, niezbędnym warunku świętości.
Pokuta jednak musi przynosić owoce, jeśli ma dać życie grzesznikowi. Dlatego musimy pamiętać o tym, że nie na tej sakramentalnej pokucie kończy się nasz obowiązek pokutowania, o którym mówi święty Jan Chrzciciel na pustyni. Mamy się bowiem utrzymywać w stałej skrusze, w stałym żalu z powodu naszych grzechów. Ilekroć tylko pycha czy nieuzasadniona euforia będą nas wznosić na pozorne wyżyny, przypominajmy sobie, że jednak wobec Pana Boga wiele razy już zawiedliśmy. Nie chodzi tutaj o to, aby rozpamiętywać konkretne grzechy, których rozpamiętywanie być może byłoby dla nas okazją do rozbudzenia namiętności i do kolejnych upadków. Nie. Chodzi o to, aby utrzymywać się w pokorze, stać w prawdzie przed Panem Bogiem i pamiętać, że zawsze mamy obowiązek zadośćuczynienia, gdyż nieskończona obraza spowodowana przez nas grzech z naszej strony osobiście nigdy nie może być dostatecznie odpokutowana. Kto prawdziwie żałuje, powie święty Grzegorz Wielki, tego nie powinny odstraszyć żadne uczynki pokutne. I rzeczywiście tak jest. Jeżeli prawdziwie pokutujemy, jeżeli prawdziwie się nawracamy, jeżeli prawdziwie dostrzeżemy zło grzechu, któryśmy popełnili, będziemy automatycznie dążyli do zmiany całego naszego życia, do owej odnowy ducha, jak Grecy mówią, metanoi, przemiany sposobu myślenia. I stąd rodzić się będą bardzo konkretne, czynne postanowienia poprawy. Zerwanie ze wszystkimi okolicznościami do grzechu. Zerwanie z osobami, które nas do grzechu prowadzą. Zerwanie z rozrywkami, ze sposobem życia, z nałogami, które nieustannie są okazją do grzechu. Czy można mówić, że ten prawdziwie się nawrócił, kto nie zamierza usunąć przyczyny choroby? Poprawić swoje życie i powstrzymać się od grzechów nie jest wystarczające, mówi święty Ambroży, jeśli popełnionych grzechów nie zadośćuczynimy pokutą pełną bólu, pokornym błaganiem i ofiarą żałującego serca. I ta ofiara żałującego serca, złożenie na ołtarzu Bożym tych wszystkich rzeczy, które nas do grzechu prowadzą, jest pewnym dowodem, że nasza pokuta jest prawdziwie owocna.
A wiemy o tym, jak uczy święty Ambroży, że robić mamy wszystko, aby w owej pokucie, aby w owym duchu pokuty przez całe nasze życie, każdego dnia trwać, gdyż, jak mówi ten wielki święty doktor, siła pokuty jest tak wielka, że zdaje się aż zmieniać boskie wyroki. I w istocie tak jest. Pokuta jest nam, grzesznikom, koniecznym, jak zranionym lekarstwo. I nie ma tutaj innej drogi do osiągnięcia tego zdrowia ducha. Nie ma tutaj innej drogi do przygotowania owej drogi, po której ma przyjść Pan nasz Jezus Chrystus. O pokuto, zawoła święty Jan Chryzostom, Matko miłosierdzia i nauczycielko cnót, jak wielkie są Twoje zasługi, jeśli przez nie odpuszczasz winnym, wzmacniasz słabych, podnosisz upadłych, dodajesz otuchy wątpiącym. Ta nasza pokuta, ten żal, to postanowienie poprawy musi być połączone z umartwieniem. Musi być połączone z umartwieniem ciała, z umartwieniem naszych zmysłów i przede wszystkim z umartwieniem naszej pychy. Żaden dzień nie powinien przejść dobremu katolikowi bez złożenia choćby najmniejszej ofiary umartwienia Panu Bogu. Nie jesteśmy tutaj po to, aby cieszyć się owocami rajskimi na tej ziemi. Zostaliśmy bowiem z raju wygnani. Jesteśmy na łez-padole, o czym przypomina nam antyfona Salve Regina. I jest to rzeczywistość, której żaden z nas nie jest w stanie zaprzeczyć, której żaden z nas nie jest w stanie się niestety wymknąć. Zatem umartwienie ciała, umartwienie zmysłów, odmawianie sobie przyjemności, być może i dozwolonych przyjemności, muszą nam towarzyszyć. Zbyt wiele bowiem jesteśmy winni Panu Bogu. Na zbyt wielkie łaski oczekujemy. Nie udawajmy, że jesteśmy sami własnymi siłami zdolni otrzymać cokolwiek z tego, co Pan Bóg nam oferuje. Tym dopiero, co uzdatnia nas do przyjęcia tych wielkich darów, jest właśnie pokuta. Tak długo, jak żyjemy. Pokuta, która jednak w żaden sposób nie będzie stała w sprzeczności z chrześcijańską radością, ożywianą nadzieją wypełnienia tych wszystkich obietnic, które Pan nasz Jezus Chrystus nam zostawił. Ze świętym Janem Chrzcicielem na pustyni, odsunięci, oddaleni od fałszu, zgiełku tego świata, w którym przyszło nam żyć, Prostujmy drogi, usuwajmy z nich ostre kamienie, wypełniajmy owe doliny naszych braków i obniżajmy te potężne góry naszych grzechów i niedoskonałości, a możemy być pewni, że nie stracimy czasu, który Pan Bóg dał nam na przygotowanie do przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa, nie tylko w uroczystości Bożego Narodzenia, ale także, czego nigdy dość powtarzać, w chwili naszej śmierci i w chwili Jego chwalebnego powrotu na sąd ostateczny. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.